Witam w kolejnym materiale na moim kanale. Forma niezmienna, najpierw punktacja za kolejkę piątą, a potem skład na kolejkę szóstą. Jeżeli chodzi o punkty, które udało mi się zdobyć w tej kolejce, no to było to siedemdziesiąt punktów przy średniej sześćdziesiąt dwa. No to jest zawsze jakiś, e, jakiś powód tutaj do e, może drobnej radości, no bo zawsze to było jednak powyżej średniej, chociaż ten wynik, jak wiadomo, mógł być lepszy, gdyby trochę inną osobę wybrać na kapitana. Zrobiłem dwa darmowe transfery na tą kolejkę, wyrzucając Salaha i Andreasa Pereirę. No i ci zawodnicy, których wziąłem, akurat właściwie zdobyli mniej punktów niż tamta dwójka, więc może tutaj byłem trochę stratny. No ale prawdopodobnie gdybym miał Salaha, to raczej nie dałbym go na kapitana. Być może byłby to Haaland, a być może właśnie De Bruyne, więc wtedy bym sobie pluł w brodę jednak, że, że nie wziąłem innego kapitana. Niemniej jednak jest to powyżej średniej, więc to jest ten cel minimum, dlatego tutaj z tego powodu się cieszę. Ward tradycyjnie, chociaż chyba on miał cały czas po jednym punkcie, więc teraz dwa, no to, no to tutaj widać, że duży progres w jego wykonaniu. Widziałem, że to meczu nie oglądałem, tego gola widziałem i rzeczywiście tam takie głosy były, że mógł trochę więcej zrobić. Wiadomo, to jest sytuacja jeden na jeden, ale, ale być może coś tam się jeszcze dało z jego strony lepiej zrobić. Cucurella i Patterson po jednym. Patterson wskoczył za kontuzjowanego Zinchenko i właściwie tam z tego co czytałem, no to Arteta powiedział, że Zinchenko nadal jeszcze z zespołem nie trenuje, więc tutaj warto sobie go rozważyć pod kątem przyszłych kolejek, czy ktoś go jeszcze ma, czy, czy może go na kogoś wymienia. Cancelo dwanaście punktów, no to to się cieszę, wreszcie zaczął punktować tak jak należy. Martinelli dziesięć, no De Bruyne tutaj duży, duże rozczarowanie, dlatego też, że nie grał. Każdy myślał, że może Haaland będzie rotowany, a tutaj De Bruyne był rotowany i Haaland grał w ataku razem z Alvarezem. Guedes, którego wziąłem tak jako takiego jokera, no niestety trzy punkty, Wolverhampton znowu bez bramki, więc, więc tutaj to z ich strony jakby nie wygląda za dobrze. No wydaje mi się, że może coś się, coś się jednak ruszy tam i, i zaczną strzelać. No, muszą właściwie, jeśli chcą się w lidze utrzymać. Sterling tutaj osiem punktów i był moim kapitanem, więc szesnaście, no to nie jest źle. Tak jak mówię, wcześniej był Salah, Salah miał dziesięć punktów, ale chyba raczej bym go na kapitanie nie miał, więc, więc tutaj jakaś ta punktacja byłaby trochę inna. Jesus sześć, no to jest zawsze, zawsze fajnie. Toney niestety tylko jeden, myślałem, że on trochę lepiej będzie punktował po tym jak go wziąłem, no ale tylko jeden punkt. No i Haaland siedemnaście, no tutaj najbardziej tego żałuję, że Haalanda na kapitana nie wziąłem. No nie spodziewałem się, że on będzie grał w takim wymiarze czasowym, że w pierwszym składzie wyjdzie, no i że jakby będzie w drugim meczu z rzędu miał hat-tricka. Jeżeli chodzi o ławkę, to Da Silva jeden, Neco Williams minus jeden, no i Zinchenko nie grał wcale, więc tutaj zero. No ta ławka, no to jest taka właściwie po to, żeby była właściwie najtańsi zawodnicy. Oczywiście Zinchenko tutaj wskoczył, ale mm, no tacy, żeby byli i myślę, że potem jak będę grał wildcarda, to będę starał się jednak dać może trochę tutaj na ławkę też zawodników, którzy będą zawsze mogli wejść i jakieś punkty zdobyć. No to teraz pokażę, jaki skład wybrałem na kolejkę następną. Jeżeli chodzi o transfery, no to zrobiłem jeden transfer, wyrzuciłem ze składu Zinchenkę i wziąłem Trippiera. Zastanawiałem się, czy wziąć może Van Dijk'a albo, albo tam jeszcze paru obrońców, ale postawiłem na Trippiera, który gra przeciwko Crystal Palace. No i tam chyba w następnych kolejkach też te mecze wyglądają całkiem nieźle. Więc gdybym tutaj wildcarda jednak na razie nie grał, no to, to zawsze jednak tutaj e, ten terminarz jest dosyć fajny. No przyszedł tam Isak do zespołu, już się strzelił bramkę, już się dobrze wpasował w ten zespół. Chyba z tego co pamiętam, chyba nawet dwa gole, tylko jeden został nieuznany. No teraz ma jakiś uraz właśnie, bo zastanawiałem się może, czy Toneya nie wymienić na niego, no ale jeśli tam się jakiś drobny uraz pojawił, no to być może zagra, być może nie zagra, więc tutaj jest ta niepewność. A Trippier wejdzie, na pewno będzie grał, no bo Zinchenko, tak jak wcześniej wspomniałem, Arteta mówi, że jeszcze nie trenuje z zespołem, no to ciężko, żeby tutaj można było na niego liczyć. Niezmiennie Ward na bramce, no po cichu liczę, że on się gdzieś tam przełamie, chociaż jakoś w to mocno nie wierzę. Cucurella, Cancelo, Trippier, no Chelsea musi zacząć grać trochę lepiej, żeby, żeby tutaj zdobywać punkty, żeby zdobywać więcej bramek, nie tracić też tych bramek i, i piąć się w górę tabeli. Cancelo, no to też właściwie nie zmienię, no i Trippier tutaj też jakiejś niespodzianki nie ma. Martinelli, De Bruyne, Guedes i Sterling. Na razie Sterling jest na kapitanie. Toney, Haaland, Jesus. No i wydaje mi się, że albo Haaland, albo Sterling tutaj się ten kapitan rozstrzygnie. Haaland grał z niecałe siedemdziesiąt minut, sześćdziesiąt osiem minut, co skłania mnie ku temu, że prawdopodobnie wyjdzie też tutaj na, na Aston Villa.
No i jak prześledzić właściwie jego, jego formę strzelecką, to widać, że on w, w meczach domowych znacznie więcej strzela. No ale tutaj na wyjeździe gola strzelił, w pierwszej kolejce na wyjeździe też dwie bramki strzelił, więc wydaje się, że to jemu problemów tutaj nie sprawia. Tak wydaje mi się, że tutaj między tymi dwoma za, zawodnikami rozstrzygnie się, kogo wezmę na kapitana. No, na razie zostawiam Sterlinga, ale być może jeszcze przed początkiem właściwie spotkań to zmienię. Na ławce Neco Williams jako pierwszy przeciwko Bournemouth. Wydaje mi się, że tutaj on ma może ten terminarz najlepszy. No Patterson na końcu przeciwko Liverpoolowi, tu myślę, że Everton to spotkanie przegra. No i Da Silva przeciwko Leeds. Da Silva no to jest raczej taki defensywny zawodnik, więc tutaj jego te, ta zdobycz punktowa to, to może był bardziej taki wypadek przy pracy, te dwa gole na początku, no a może coś akurat dorzuci, to, to gdyby zaszła taka potrzeba, to zawsze też do składu wejdzie. Zanim zakończę, chciałem jeszcze powiedzieć, że skończyło się okno transferowe i wydaje mi się, że może ciekawym takim nowym formatem na kanale będzie, jakbym każdą drużynę po kolei omówił składy tych, tych zespołów i wskazał, których zawodników ja rozważałbym pod kątem fantasy. No są tacy zawodnicy, którzy zawsze jeśli grają, to grają bardzo dobrze w takim wymiarze czysto piłkarskim, jak Kante, no ale oczywistych względów właściwie nie, bra- nie opłaca się go brać w fantasy, bo ani bramek nie strzela, ani nie ma asyst za dużo, ani z-, a za czyste konto dostaje tylko jeden punkt jako pomocnik, więc tu mm, tacy zawodnicy są, którzy dobrze grają, ale, ale pod kątem fantasy są raczej bezużyteczni. Może są tacy, którzy przyszli gdzieś z zewnątrz i, i mogą być ciekawym dodatkiem, a może też te ruchy między klubami wewnątrz ligi też będą ciekawe. Także być może taki, taki format też się pojawi na kanale. Tymczasem dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnych materiałach.